Witam w drugim odcinku poświęconym pierwszym krokom w miasmacie. Zatem zacznijmy sobie od wczytania. Mamy strzałeczkę i klikamy. Jak pamiętamy, teraz się gra wczytuje. Może tego nie pamiętamy. Pomyślałem co innego, powiedziałem co innego, bo jak pamiętamy, skończyliśmy o, przy tej lampce. No i teraz mamy tutaj coś do wzięcia, co jak się okazuje poglądową mapą. Tu jest jakaś statua, a my chyba jesteśmy gdzieś tu czy tu. Teraz to sobie będziemy mogli sprawdzić. Klikniemy mapkę i powinno nam się pokazać. No, żeby lokację znaleźć swoją, to użyj triangulacji. Musisz dwa punkty i tak dalej. No to zaraz będziemy o tym pokazywać. I teraz mamy tu mapkę, jak widzicie. Możemy zbliżyć, klikając prawym klawiszem myszki. Są jakieś obiekty. Nie wiem, czy to są miejsca, z których co oznaczają kwadraty, a domki to domki. Te górki z tym, nie wiem, czy to są miejsca do koordynaty, czy mają jakieś inne znaczenie w tej chwili. Jak tu klikniemy, no to wrócimy z powrotem do naszej poglądowej mapki. Spać jeszcze nie będziemy na razie. Na koniec odcinka zrobimy. Możemy wziąć te owoce. Jak widzicie, tracimy nóż. Nie wiem, do czego one służą, czy jako broń. Czy mamy je też poddać analizie, czy jako przynęta, czy co. Ale to się później okaże. Na razie zajmijmy się poznaniem Żebym wracał? A, właśnie. Bo tutaj trzeba kliknąć prawym. Mamy na razie zegarek, ale określający, która godzina. Pewnie w nocy jest bardziej niebezpiecznie. Jak to się w niektórych grach spotyka. No zobaczmy, co tu mamy. Wodę. O, świeczka. Tu też widać, można się zapisać i podpalić świeczkę. A tu mamy stół kartograficzny, tak jakby tak to chyba nazwali. Weźmiemy. I tu mamy wyjaśnione, jak wyznaczać koordynaty. No, momencik, nie to. Jeszcze tu mamy drugie. Dokument A i B. Służy to, zaraz się dowiemy do czego. Godzina, ok. Teraz musimy włączyć sobie mapkę i możemy wyznaczyć pierwszą koordynatę. Tu jak widać mamy nieznany punkt, nie możemy nic z nim zrobić na razie, ale tu mamy znany. W ten sposób wyznaczamy drugą koordynatę i dokładnie miejsce, w którym się znajdujemy. Poprzez wyznaczania znanych miejsc, to na przecięciu trójkąta będziemy my się znajdować. A to wróciliśmy z powrotem. Chyba musimy powtórzyć. Tak. Dobrze. I teraz O, jak się będziemy, widzicie, obracać, to będzie nam się przesuwał też kompas. I możemy dzięki temu, znaczy nie temu obrotowi, tylko wyznaczeniu temu punktów, wyznaczyć ten punkt nieznany nam. No dla pozostaje nieznany, ale mamy go już na mapie i możemy sobie w jego kierunku zmierzać. Teraz już widać nie możemy. Poprzez wyznaczanie tych punktów znanych powiększa nam się teren, jaki widzimy. Jak widać, jest dosyć duża, rozległa ta mapa. Teraz możemy już schować mapkę. No i co? Albo się udać w jakąś stronę. Która to godzina? 17. No to idźmy, zobaczymy. Czy tam chcą nas nauczyć? I tak mnie nie doczytam się. Ale pewnie wy się może doczytacie. Dobrze. W każdym razie do rozświetlania, tak jak widzieliście tą pochodnię, to nie tylko mamy pochodnie. Z tego co wiem, możemy podnosić jakieś tam kije, które się też będą zapalać. Podobno możemy mieć latarkę. Mamy zapalniczkę, jak rzucimy nóż. Auto. Gdzie my jesteśmy? Zerknijmy na mapkę. W sumie to nie za bardzo wiem, gdzie jesteśmy. Na razie jeszcze się tak nie za bardzo orientuję w tej mapie, ale jakiś D1 coś. Nie widzę, żeby pokazywało nam punkt, w którym się znajdujemy. Chyba. No dobrze.
Idźmy, może się zorientujemy. Znaczy ja się zorientuję. Myślę, że na razie nic na nas nie będzie napadał. O! Możemy, widzicie, podnieść też kamienie. I pewnie ich używać do obrony, czy czegoś takiego. Mówię, że nie będzie nikt napadał chyba na początku gry. Więc spokojnie się poruszajmy. Choć nie widać po mnie spokoju. No dobrze, tu coś jest. Spróbujmy zobaczyć, czy się da wyznaczyć jakieś koordynaty. No tu byśmy mieli jedną. Okej. To jest ten punkt chyba, co już dodaliśmy. A tu możemy drugą, tak? Na ten domek. I w ten sposób powiększyło nam się teren, jaki widzimy. Zobaczymy, czy coś tu się zmienia. No nie za bardzo na razie. Znowu mamy jakąś tam podpowiedź. Aha, woda, coś tam. No nie będę tego czytał, powiem szczerze, nie znam angielskiego, a wy jak będziecie chcieli, to sobie zrobicie pauzę i poczytacie. Co tu mamy? Fotografie. Pewnie są to fotografie związane, jak profesor Douglas, czyli o tych naukowcach, którzy się pojawili na wyspie. Tak, to już wszystko znamy. Możemy się tu zapisać. Tutaj coś leży jeszcze, to zerknijmy też. Woda jest, to może się napijemy wody. O, żeby nam się obraz nie rozmywał. I zerknijmy, co to jest.
A map of the Camp Trail. Czyli nam się dalszy ciąg mapy otworzył. Tu camp to obóz pewnie. Obozowisko. Gdzie jest poprzednia mapka? Tu. Czyli tak jakby chyba dalszy ciąg. Tak sądzę. Tak to można przyjąć. Dobrze. Zamknijmy nasz dziennik. Tutaj znowu mam jakiegoś banana. Nie wiem, do czego on służy. Zerknijmy jeszcze. A właściwie może już dajmy spokój. Położymy się spać. Chyba, bo to już przy okazji się dowiemy, jak długo nasz bohater śpi. Jak się kładziemy spać, pojawiają się takie z, to znaczy, że możemy się położyć spać i wtedy też gra się zapisuje. No to tyle w wstępie do gry, czyli w tych pierwszych odcinkach teraz już tak mniej więcej wiadomo, o co chodzi, chociaż jeszcze parę pewnie zagadek przed nami. Zobaczymy, może będziemy je dalej rozwiązywać, a może nie. W każdym razie na razie, cześć.